Cześć, witajcie, Radek Pogoda z bloga radekpogoda.pl i Święta Trójca Sprzedaży.pl. Kolejny film dotyczący sposobu wynagradzania handlowców również nie był planowany. On również jest wynikiem mojej wymiany zdań, wymiany argumentów z Łukaszem Bojarem na LinkedInie, ale ponieważ tak jak i w poprzednim, nie wszyscy z Was oglądają te filmy na LinkedInie, część z Was ogląda je na YouTubie, część z Was ogląda je na Facebooku, to chciałem ten temat też poruszyć, bo jest znowu bardzo, bardzo wartościowy, bardzo, bardzo ważny. Łukasz podniósł temat, o którym mówię też w tym swoim pierwszym filmie, dotyczący sposobu wynagradzania handlowca, sposobu budowania systemów prowizyjnych i wypłacania prowizji, a właściwie bazy, od której prowizja jest wypłacana. Ja w swoim filmie powiedziałem, że jestem absolutnym zwolennikiem sytuacji, w której handlowcy wynagradzani są prowizją od wykonanego przez nich obrotu. No i tu Łukasz przyszedł z jasną informacją, z jasnym argumentem, mówiąc o tym, że prowizja wypłacana od obrotu, a nie od marży, którą dany handlowiec przynosi z rynku, marży, którą dany handlowiec zarabia, to jest sposób na to, żeby handlowiec brał do chaty dobrą premię, brał do chaty świetną kasę, a właściciel firmy, a szef firmy, a sama firma zarabiała na takiej transakcji nic albo prawie nic, no bo wynagradzanie od obrotu, a nie od marży generuje bardzo często głębokie przeceny, generuje bardzo agresywne zabawy z cenami, sprawia, że po prostu cena, którą klient płaci na końcu, jest zupełnie minimalna <clears throat> i ta cena nie pokrywa kosztów firmy albo tak naprawdę zjada cały zysk. Ta transakcja, którą handlowiec przynosi ze sobą, za którą jest wynagradzany wysoką prowizją, nie generuje żadnego wartościowego zysku dla firmy. I tu oczywiście Łukasz ma rację. Natomiast ja dzisiaj wychodzę z założenia, że jak patrzymy na całe spektrum rynku, jak pewnie wielu z Was wie, ja pracowałem w bardzo różnych branżach, od luksusowych ciuchów, ciuchów sportowych, przez samochody luksusowe, przez prowadzenie działalności związanej z rynkiem kolejowym, rynkiem mediów. W tej chwili pomagam firmom z naprawdę różnych, czy tam z różnych branż, które się gdzieś tam ze sobą zupełnie nie stykają. Od 2000 roku zajmuję się oprócz swojej normalnej, codziennej pracy zawodowej również robotą konsultanta, czyli spotykam się z różnego rodzaju firmami, z różnego rodzaju produktami, grupami produktów, branżami czy niszami biznesowymi. I w czasie tych ostatnich 17-18 lat widzę, że tak jak kiedyś niektóre branże były narażone na to, żeby te pierwsze transakcje robione przez handlowców były robione na absolutnie minimalnych marżach, dzisiaj ten problem pojawia się coraz częściej. Mówię o sytuacji, która jest bardzo dobrze znana od lat dla właścicieli firm, które sprzedają produkty dostępne u wielu różnych oferentów, w wielu różnych źródłach, czy przez internet, czy w sklepach stacjonarnych, czy do zakupu z jakiejś tam hurtowni. Oczywiście mówię tutaj o produktach, które są gotowe, skończone i nie podlegają jakby żadnej dyskusji, nie wymagają przymiarki, nie wymagają założenia na ciało człowieka, czyli na przykład telefonów, telewizorów, no całej branży AGD i całej reszty. No bo przecież po co ja mam płacić u swojego lokalnego sklepikarza, u swojego lokalnego sprzedawcy artykułów AGD 1299 zł za pralkę czy lodówkę, jeżeli ja mogę pójść do niego do firmy, otworzyć drzwiczki, zobaczyć, jakiej wielkości jest, nie wiem, piekarnik albo zamrażalnik, zależy od tego, o czym mówimy. Czy na drzwiach są takie przegródki, na drzwiach tej lodówki są takie przegródki, które mi odpowiadają, czy jest, nie wiem, maszynka do lodu albo jakaś inna pierdoła wmontowana w ten sprzęt. I jak już sobie u niego w sklepie ten produkt pooglądałem, no to zamawiam go przez internet od oferenta z Białegostoku, z drugiego końca świata, który mi ten sam produkt, z tym samym wykończeniem wnętrza, z tymi samymi akcesoriami, dodatkami i całą resztą, przyśle kurierem nie za 1299, tylko za 999, no bo on nie ponosi kosztów utrzymania sklepu, utrzymania sprzedawców, utrzymania ochrony, zapłacenia za prąd, za gaz, za wszystkie inne koszty z tym związane. Ten problem dotyczy nie tylko dzisiaj, dotyczy nie tylko pralek, lodówek, akcesoriów, telefonów, nie wiem, tego typu rzeczy, ale dotyczy też całej branży samochodziarskiej, dotyczy branży wycieczek turystycznych i praktycznie większości branż, które na rynku funkcjonują. Tak jak kiedyś normą było to, że z transakcji każdej, którą wykonywał handlowiec, firma miała zarobić jak największą marżę, tak dziś coraz częściej ci sensowni, myślący do przodu perspektywicznie właściciele firm wychodzą z założenia, że kluczem ich biznesu jest lifetime value, czyli oszacowanie, policzenie wartości klienta w długim czasie. Co to oznacza w skrócie? Na ten temat pewnie jeszcze nagram jeden film osobny, bo to jest bardzo ważna rzecz, którą szczególnie właściciele firm małych i firm usługowych powinni poznać i zrozumieć. Ale lifetime value to jest liczenie wartości danego klienta firmy PPHU Jan Kowalski nie tylko na pierwszej transakcji, którą z nim robimy, ale liczenie wartości tego klienta przez cały okres, kiedy on z nami współpracuje. Żeby mieć łatwiej to zrozumieć, przemyślmy sobie sytuację, w której taki klient kupuje od nas telefon komórkowy, no i na tym telefonie z racji wielkiej konkurencji my jako firma zarabiamy 5%. Ale oprócz tego telefonu ten facet kupi ode mnie również etui, żeby tego telefonu nowego nie rozwalić, kupi folię ochronną, żeby nie rozpierniczyć ekranika, kupi uchwyt do samochodu czy jakieś inne akcesoria i efektywnie, mimo tego, że moja marża na telefonie to jest zaledwie 5%, to ja na etui zarobiłem 35% marży, na szybce zarobiłem 55% marży, a na innych rzeczach, na przykład na usłudze naklejenia mu tej szybki, zarobiłem 97% marży, no bo mojemu pracownikowi zajęło to 45 sekund, a jego stawka godzinowa jest taka i taka, więc koszt jego minuty pracy w porównaniu z marżą na szybce jest żaden. Tak wygląda lifetime value. Tak wygląda liczenie wartości danej transakcji nie tylko na tym, co jest na tej pierwszej fakturze, ale na wszystkich fakturach, którą ta pierwsza zaprasza do naszej firmy. Takie jest moje dzisiaj podejście do wynagradzania handlowców. Ja wiem, że byłoby cudownie, gdyby każdy handlowiec dostawał prowizję od tego, co my jako firma, my jako właściciele zarobiliśmy na tej konkretnej transakcji, w tym konkretnym dniu, w tym konkretnym miesiącu, kwartale i roku. Ale dzisiejszy rynek jest tak popaprany, a wraz z wejściem Amazona, wraz z wejściem usług elektronicznych, Google Pay, Apple Pay i innych rozwiązań, które pozwalają ludziom kupować produkty telefonem, a nie naszymi sklepami, nie naszymi salonami, Wszyscy zmierzamy powoli do tego, że klienci sklep, salon samochodowy, biuro podróży będą traktowali jako miejsca, gdzie przychodzi się produkt obejrzeć, przymierzyć, usadzić się w nim, czy obejrzeć sensowne, jakby racjonalne zdjęcia danej oferty, a potem zamówić go tam, gdzie taniej. Najczęściej przez internet, najczęściej z drugiego końca świata, najczęściej przy pomocy telefonu, tabletu czy jakiegoś przenośnego urządzenia. Uważam, że wielu z Was, wielu właścicieli firm, wielu szefów sprzedaży, wielu szefów osób, menadżerów zarządzających sprzedażą, odpowiedzialnych za sprzedaż, wielu z Was powinno sobie po obejrzeniu tego szybkiego filmu natychmiast wskoczyć na Google i zobaczyć, czym jest Lifetime Value, LTV, zrozumieć ten proces, zrozumieć sens funkcjonowania firmy, Waszej firmy w tego typu procesie, w tego typu sposobie sprzedaży i jak najszybsze dopasowanie Waszego dzisiejszego sposobu prezentacji produktu, budowania ceny, ale też wynagradzania handlowców do tego, co pokazuje nam wskaźnik LTV. To nie jest domena tylko sklepów internetowych, to nie jest domena tylko gościa, który ma stoisko z telefonami komórkowymi na środku centrum handlowego. Tak robią wielkie banki, na przykład BZWBK, gdzie transakcje pojedynczego leasingu czy pojedynczego konta bankowego traktuje się jako część większej całości. I jeżeli ja mam w tym banku i kredyt obrotowy, i konto firmowe, i płacę stamtąd ZUS-y, i robię jeszcze milion innych operacji, mam parę kart firmowych dla handlowców, mam parę kart paliwowych, rozliczam z nimi wiele transakcji, to mój leasing kupiony od nich będzie tańszy, bo oni wiedzą, że łącznie zarobią na mnie więcej, niż gdyby mi dali wysoką marżę na tym leasingu. A to pozwala im wygrać ten leasing jako kolejną usługę płaconą przez moją firmę. Dziękuję Wam bardzo. Filmy, które w tej chwili będziecie widzieli, będą w zmienionej formie. One będą skrócone do 10 minut, bo to jest maksymalna długość filmu, który można w całości puścić na LinkedInie. I ja będę starał się również te już nagrane przeze mnie wcześniej 25-30 minutowe filmy pokroić na sensowne kawałki, które opowiadają o fragmencie tego procesu budowania wynagrodzeń dla handlowców, ale będziecie mogli się z nich nauczyć wartościowych rzeczy za jednym zamachem, nie przenosząc się między portalami. Dziękuję Ci, Łukasz, za Twoje komentarze, dziękuję Wam za uwagę. Do następnego razu. Cześć!